3, 2, 1, go. Stop. Prawy 3 plus. Prawy 3 plus. 150. 150. Lewy 3 plus. 100. 100. Prawy 3 plus. 120. Prawy krótki. Do lewy 3 minus późno długi. Do lewy 3 minus późno długi. 30. Prawa patelnia.
Minus dopisz.
Prawa patelnia. Dobra. 250. 250. Lewy 5. Lewy 5. Następnie szczyt prosto. 50. 50. Za szczytami. Hamowanie prawy 3. Za szczytami hamowanie prawy 3. 100. 100. Lewa patelnia. 150. 150. Prawy 6. Prawy 6. 20. Hamowanie prawy 2 plus. 50. Prawy 5 krótki. 80. Prawy 5 długi. W prawy 4 minus krótki. Prawy 4 minus krótki. 50. Prostój. Prawy 4 krótki, w lewy 3 podwójny. W lewy 3 podwójny. Do prawy 6 zacisk. Do lewy 4 krótki, bardzo późny. Bardzo późny. 80. 80. Lewy 2 plus. Do prawy. Do prawy 2 za mostem syf. Do prawy 2 za mostem syf. 50. Lewy 5. 15, lewy 3 plus przytnij. 15, lewy 3 plus przytnij. 20. Prawy 5 krótki. 15, lewy 5 krótki. 100. Lewy krótki przez mostek podbija, prostój. Prawy 5 krótki. Prawy 5 krótki do lewy 5. Do lewy 5. 200. 200. Prawy 4 plus krótki. 100. Lewy 6. Do lewy 6 przytnij. Do lewy 6 przytnij. Do hamowanie 30. Prawy 3 plus przytnij.
Do lewy śmiało. 100. Lewy 3 przytnij. Lewy 3 przytnij. 120. Prawy 4, 4 plus krótki. 200. Prawa patelnia przytnij. Prawa patelnia przytnij. Do lewy długi śmiało. Do lewy długi śmiało.
Boję się tam.
80. 80. Prawy 6 krótki. 50. Lewy 5 krótki przytnij. Do prawy 6 śmiało. Do prawy 6 śmiało. 200. 200 hamowanie lewy 2 plus przytnij. 50. Prawy 4 plus krótki przytnij. 80. Lewy 4 krótki ciąć. Do prawy 5 krótki minus późny. Prawy 5 krótki minus późny. 50. Prawy 6. 50. Prawy 3 w lewą patelnię. Prawy 3 w lewą patelnię. 250. 250. Prawa patelnia ciasno. Przytnij.
Gdzie on jest?
Skryła się. 200. 200. Prawy 5, krótki, 15, lewa patelnia. 100. Lewy 4, krótki, 15, prawa patelnia długa. 20. Lewy 3 długi zacisk, do prawy 2 plus. Do prawy 2 plus. 50. Lewy 3 plus przytnij. 100 do mety lewą. 100 do mety lewą.